Kolor różowy był dla chłopców, a niebieski dla dziewczynek. Cele więźniów malowano na różowo i okazało się, że oni się bardzo szybko potrafili uspokoić. Jeśli kuchnia jest czerwona, to będziemy więcej jeść. Jeśli otaczamy się zbyt dużą ilością szarości, to nasz taki optymizm bardzo mocno spada. Po pokolorowaniu <laughs> miasta do budżetu zaczęło wpływać więcej podatków. Udowodniono, że handlowcy, którzy mają granatowy garnitur, sprzedają o 10% więcej niż ci, którzy mają inny kolor garnituru. Kolorystyka posługuje się chustami do analizy kolorystycznej i na tych chustach najlepiej jesteśmy w stanie zobaczyć, jak nasza skóra reaguje na kolor. Kolory, które do nas pasują, w których dobrze wyglądamy, mają podobną energetykę do nas, więc my je bardzo często wybierzemy intuicyjnie.
Kobiecość w Eterze. Zapraszam, Ola Wójcik.